Ponad pięćdziesiąt kilo obciążenia na jednym hantlu, czyli ponad sto kilo będzie w dwóch hantlach i muszę zrobić kilka powtórzeń. Działamy! No co zrobię? Gorąco jest, no ale trzeba. Siemaneczko, słuchajcie, przyjechałem właśnie na firmę, no i mam dwa rozładunki ogólnie, tak? Tylko że tak, tutaj firma jest bez awizacji, a tam jest awizacja na godzinę piętnastą zero osiem. No i tak sobie podjechałem do tej firmy. Mówię, no co tam, mam chyba osiem palet na dupie, no to zdejmij mi te osiem palet i rozładuję to, co trzeba do niego jeszcze czwarte auta. No ale gość powiedział, że nie, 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 on nie będzie czegoś towaru ściągał, tak dalej, kurde, jedną paletę ściągnął, <laughs> tak? No ale jak zorientował się, że to nie ta, bo mówię, że to nie będzie ta, no ale jakby pan zdjął, ale on no, zdjął jedną, ale on nie, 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 była dwie, trzy, no to może by zdjął, ale nie osiem. No i co, i teraz muszę pędzić na drugą stronę Warszawy, tam do firmy Intercast się rozładować i dopiero tutaj wrócić, no nie, tylko że będę miał ze dwie i pół godziny tam czekania, no, <laughs> zanim tam dojadę. No ale co zrobimy, moi drodzy, życie w transporcie. I będę musiał tu się, tutaj z powrotem się wrócić, tu się do, rozładować do końca i pojechać znowu na drugą stronę Warszawy się <laughs> załadować. No to dzisiaj mamy takie troszeczkę przejeżdżanie obok Warszawy. Dobra, to teraz odpalę maszynę i jedziemy dalej. Przyjechałem na firmę, mówię do gościa, ściągamy teraz czy później? Patrzę na awizację, nie, ty masz dopiero na piętnastą, a słuchajcie, dochodzi trzynasta trzydzieści. Więc mam półtorej godziny czasu wolnego, czyli czekania na rozładunek i ten czas trzeba oczywiście aktywnie wykorzystać. Ja sobie zapodam szybko przetreningóweczkę, bo powiem wam, że tylko spałem pięć i pół godziny. Jak wstałem, to oczy poklejone, mówię, kuźwa, ale bym jeszcze pospał. I tak się z boku na bok poprzeciągałem, mówię, nie, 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 trzeba wstawać i jechać, bo tylko pauza dziewięć godzin, kuźwa, no. Czyli nie ma lekko, ale wszystko jest do ogarnięcia, pamiętajcie, to wszystko jest do ogarnięcia, no najlepszego i za dobry trening. A teraz słuchajcie, jestem tutaj. Nie wiem, czy tu można ćwiczyć, czy nie. Wiem, że to taka ochrona troszeczkę jest, że kiedyś tu nawet chciałem pauzę zrobić, to mnie wygonili podczas pauzy. Nie pozwoli tu się pauzować, dlatego w-, nie wiem, czy pozwolą tu trenować, czy nie, no ale ja po prostu wychodzę i robię swoje. Jak wygonią, no to pójdziemy, nie wiem, pod naczepę na przykład ćwiczyć, bo naczepę mam pełną. <laughs> Dobra, to śmigamy, bierzemy się za trening, dzisiaj pójdzie w bardzo fajny trening, wam pokażę. Jak tutaj ławeczkę tylko sobie wyciągnę, no bo ławki nie potrzebował, ławeczkę, do tego gryf jeden, dwa hantelki, trochę obciążenia i pociśniemy naprawdę z bardzo fajnym treningiem. Dobra, to trzeba się przebierać i działać. A, a może w tej poćwiczę sobie? Ta, w tej sobie poćwiczę. Sprzęt pomału wyciągamy, ćwiczę w kamizelce, żeby tu lipy nie było. Tu już pomału się szykujemy, niedużo sprzętu, zobaczcie, że będzie bardzo fajny trening. Jak również, a tutaj jeszcze po, pomału trzeba wszystko powyciągać, klamry, jak widzicie, są, bo tu plandeką się jeździ, pasy musiałem jeszcze podpinać, wszystkie pasy podpinałem, przygotowałem do rozładunku. Mówię, teraz spokojnie będę chociaż mógł treninga sobie zrobić, no nie? No i dobra, jeszcze tu mamy trochę sprzętu. Wyciągamy.
Skakaneczka mi się ogólnie rozdupczyła. Zobaczcie. <laughs> Spróchniałam, kiedyś kupiłem skakankę. Nożnik chciał mi się odsyłać. Dwa razy skoczyłem, już to pękło. Drzewo było jak widać, nie wiem czy będzie widać, chyba widać. Dlatego jak ćwiczę, to muszę tak trzymać. Jedynie będę musiał sobie jakieś to mocowanie zrobić z tej strony. Ale no, no nie ma czasu, nie ma czasu na razie, <laughs> bo trzeba trenować. Pierwsza seria trzydzieści trzy kilo, no chyba będzie dobrze, co? Jak na pierwszą serię. Później będziemy dokładać, no nie? <laughs> Od czego trzeba zacząć? Od czegoś. Czuję, że jest moc, tylko żeby po prostu się, kurde, wiecie, zaraz nie rozwalić, no nie? Żeby nie było, to ta seria druga wleciała z ciężarem trzydzieści osiem kilogramów. Teraz dołożymy na czterdzieści trzy dopiero.
Pakuję bagaż, pora wyruszać w trasę. W sercu chowam rodzinę, a sztangi rzucam na pakę. Nie ma miękkiej gry, codzienność to walka.
Na zdrowie! Ciśniemy, ciśniemy! Panowie, podacie mi hantelki?
Ja nie mam tyle siły, człowiek!
A gdzie to dwadzieścia kilo jeden waży? <laughs> No nie podadzą, nie podadzą. Ponad pięćdziesiąt kilo obciążenia na jednym hantlu, czyli ponad sto kilo będzie w dwóch hantlach i muszę zrobić kilka powtórzeń.
Załadunek to trening, nie może być tu inaczej.
Działamy!
Motywacja to wiatr, nabieram go właśnie w żagle. Nie straszna mi pogoda, bo kocham moją zajawkę. Tylko odważnie przez życie, przyjacielu. Szacunek za wytrwałość dla wszystkich truckpackerów. Do usłyszenia ode mnie na głośnikach. Do zobaczenia od Adriana na parkingach. I o to chodzi, trzymajmy razem sztamę, bo tylko ciężką pracą ciało zamienisz w skałę. I właśnie Adrian jest tego przykładem. Wystarczy tylko chcieć i mieć prawdziwą wiarę, bo tylko dyscyplina
Poszło, chyba nie wiem ile powtórzeń. Trzeba ładnie położyć, żeby im kostkę nie rozdupczyć, no nie? <laughs> Dobra, czwarta seria zaliczona. Bierzemy się za kolejne ćwiczenia.
pomoże iść dalej. Dlatego o nią dbaj, zakoduj se to na stałe. Lecimy w trasę dla wszystkich szerokości. Pamiętaj człowiek, forma to nie jest pościg.
No i wszystkie robię po cztery serie.
Wszystko powoli, ważna determinacja.
Czyli co? Tego jeszcze trzy zrobię i zaproszę was na kolejne ćwiczenie.
Obrany cel, jego realizacja. Lecimy w trasę dla wszystkich szerokości. Pamiętaj człowiek, forma to nie jest pościg. Wszystko powoli, ważna determinacja. Obrany cel, jego realizacja. Życie w trasie, bracie, to nie jest tak łatwy chleb. Ja to wiem, wiem, bo żyję tu z tego też. To tęsknota, ota za rodziną i domem. Nie chodzi tylko Po to, że coś komuś dowiozę. Trzeba to kochać i wiemy wszyscy dobrze, jak bardzo ważny na trasie jest tutaj orient. Szczęśliwych powrotów, szerokości na froncie. Lecimy po swoje, bo wiemy, że będzie dobrze. To transport formy i dawka inspiracji dla wszystkich, czterdzieści ton tej motywacji. Nie marnuj czasu, na pewno na postojach. Nie myśl o leżeniu, lepiej pomyśl o nogach. Wleci klateczka, dodamy tam trica. Czas to inwestycja, to on ciebie rozlicza. Dlatego inwestuję go w słowa tu na bitach. Tak samo i ty, dodaj pasję do swego życia. Lecimy w trasę dla wszystkich szerokości. Pamiętaj człowiek, forma to nie jest pościg. Wszystko powoli, ważna determinacja.
A teraz wam pokażę fajne ćwiczenie. Oczywiście nie powiem robić, bo na tej stronie mam tylko po jednym ćwiczeniu po pięć serii. Biceps pięć serii, triceps pięć serii, po jednym. A teraz wam pokażę drugie ćwiczenie na tricepsie, sobie jeszcze pyknę. Jedną serię zrobiłem. Bardzo fajne. Taśmy tak sobie montujemy i działamy. Możemy sobie nogę wysadzić z przodu, żeby sobie jeszcze dobijać na końcu. O, w ten sposób. Oczywiście noga, noga delikatnie tylko podtrzymuje równowagę i działamy. Tak, rozciągamy i działamy. Jak macie tego typu taśmę albo na taśmę pasowe, zróbcie sobie, kurde, kawałek rurki wystarczy i tricho normalnie aż puchnie. Fajne ćwiczonko, już kilka razy nas pokazywałem to na, na vlogach. I słuchajcie, jeszcze brzuch dowalimy, no i godzina jest piętnasta, wiecie, na spokojnie wyrobiłem. To mi zajęło godzina, tam raptem piętnaście minut cały trening. No z brzuchem nie będzie godzina dwadzieścia. Sprzątamy, czekamy na telefon i podjeżdżamy. Tam jest później, nie wiem czy jest prysznic, ale na pewno jest umywalka. Się ogarnę, przebiorę, żeby móc dalej kontynuować jazdę. Oczywiście po treningach siłowych się tak nie pocę, jak po treningach M M A, jak trenowałem, czy to robiłem wytrzymałościówkę. Tutaj szczerze wam powiem, pod koszulkę jest, koszulka nawet jest, można powiedzieć, sucha, tym bardziej, że tak wiaterek delikatnie powiewa.
Wszystko powoli, ważna determinacja. Obrany cel, jego realizacja.
Znają życie, tak ktoś napisze, po co ci ta kamizelka? Po co ci ta kamizelka? Słuchajcie, jestem na terenie prywatnym, gdzie jest wymagana kamizelka odblaskowa, jeśli będę się poruszał poza ciężarówką, więc musi być, tak? Dlatego muszę w niej ćwiczyć. No i nie mogę bez tego ćwiczyć, no co? No co zrobię? Gorąco jest, no ale trzeba. Naczepka rozładowana, jeszcze tylko trzeba zjeść i będziemy pędzić dalej. Słuchajcie, wiadomo, w Warszawie teraz zakaz, więc będę musiał pędzić znowu na Sochaczew i tam, żeby dostać się do Nadarzyna, no nie? To Sochaczew, wtedy bokami gdzie trzeba przepitolić wszystko, <laughs> kuźwa, to jest właśnie ten minus, no nie?
Jak jest zakaz na Warszawie, nie ma się C szesnaście, to trzeba naokoło pędzić. No cóż, życie. Tu bym przyjechał w godzinę tam półtorej załóżmy, no tak półtorej godzinki, a teraz będę dybał dwie i pół. No cóż, życie w transporcie. Najważniejsze, że jestem w końcu rozładowany, a teraz godzina szesnasta zero pięć. Normalnie robota na chłodni, z rampy do rampy. <laughs> Tu właśnie się, słuchajcie, rozładujemy i pojedziemy na załaduneczek. Jest godzina, godzina, godzina osiemnasta czterdzieści pięć. Czyli czas nie jest najgorszy. A ja ogólnie wróciłem do punktu wyjścia. Pamiętacie, no ja tu rano byłem, ale gościu nie chciał mi zdjąć na dupie kilku palet, no i kazał przyjechać dopiero później. Dlatego teraz przyjechałem, rozładuję mnie, czyli w błoniach mam załadunek i, i może do, do domu mi starczy na dziesięć godzin jazdy i będzie gitara. O, puko, puko, nie woło? Firma Raben jest moim sponsorem i za to bardzo dziękuję.